Odkryłem sekret puszystych bagietek jeszcze lepszych niż w Subway. Ultra miękkie, puszyste, idealne na kanapki i zapiekanki.
Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić takie ultra mega puszyste bagietki jak z Subwaya. Do miski wlewam 375 ml mleka i ja już tutaj rozpuściłem też masło. 75 g masła rozpuszczonego. 25 g świeżych drożdży oraz 25 g miodu. Może być też zwykły cukier.
Ja będę mieszał, a Ty zaobserwuj, żeby nie przegapić żadnych nowych filmów. Następnie dajemy 590 g mąki.
I na to dajemy 8 g soli. I wszystko razem będziemy teraz wyrabiać. Jedziemy.
Ciasto wyrabiamy około 12 minut.
Ok, ciasto nam już się pięknie wyrobiło. Nie przykleja się za bardzo. Blat obsypujemy lekko mąką. Zagnieciemy, zrobimy taką kulkę. Ja użyję odrobiny oliwy z oliwek. Wkładamy do środka znowu nasze ciasto. Ja spryskuję jeszcze z wierzchu troszkę olejem. I teraz przykrywamy to i odstawiamy na godzinkę, aż podwoi swoją objętość. Ok, zobaczcie, ciasto pięknie nam wyrosło. I teraz, zobaczcie jak ślicznie. I teraz musimy je odgazować, uderzając pięścią. Lekko oprószamy blat mąką i wyrzucamy nasze ciacho. I lekko wyrabiamy. Mamy kilogram. Podzielimy je sobie na 4 bagietki, takie po 250 gramów. 300. Okay, ciasto mamy podzielone na 4 części. Robimy z nich kulki. Wezmę sobie taką blachę. Ok, odstawiamy do wyrośnięcia na 10 minut. Zrobimy sobie w tym czasie posypkę. Bierzemy parmezan, może być, i sypiecie do tego, ja sypię oregano, mieszam to razem i w tej posypce będziemy obtaczać nasze bułki. Ok, nasze bagietki trochę nam już podrosły. Zwałkowujemy na placek. Placuszek to ma być. Lekko przyciskamy i będziemy je zwijać.
Każdą bagietkę dokładnie rolujemy, a na końcu musimy zamknąć jej otwarcie, czyli tutaj zalepić te wszystkie dziurki.
Smarujemy je mlekiem. Teraz będziemy obtaczać je w naszej panierce z oregano i parmezanu.
Obtaczamy górną część bagietek, możemy je troszkę docisnąć, żeby były szersze.
Następnie wszystkie nacinamy. O, jak one pięknie wyglądają, a jak już pachną te bagietki, to jest niesamowite. Odstawiamy je teraz do wyrośnięcia na pół godziny i będziemy je później piekli.
Pieczemy góra-dół 200 stopni 12 do 15 minut i zobaczcie, jakie wspaniałości nam wychodzą. Są mega puszyste, ultra miękkie, idealne do kanapek i zapiekanek. Po więcej przepisów obserwuj mój kanał.